Czasami nie wiem, jakie akordy czy chwyty dobrać do piosenki, żeby to ładnie brzmiało i wtedy ratuję się pewną sztuczką, która moim zdaniem działa jak marzenie. Jest ona na tyle dobra, a jednocześnie na tyle prosta, że aż mam opory, żeby tak publicznie na YouTubie się nią dzielić, ale pomyślałem, niech będzie, mam nadzieję, że po prostu będzie dla Was tak samo przydatna jak dla mnie. I ja się nazywam Szymon zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Swoją drogą, jeśli oglądacie ten film w czasie jego premiery, to wesołych świąt, wszystkiego najlepszego. Jeśli Wam się film spodoba, dajcie proszę kciuka w górę, skomentujcie i subskrybujcie kanał, a tymczasem weźcie gitarę w ręce i przechodzimy do lekcji. Pokażę Wam, jak brzmi, brzmi ta sztuczka i jak ją możesz samemu zagrać. I polega to na tym, że kiedy wiemy, gdzie leży pryma akordu, który mamy zagrać, czyli na przykład w piosence mamy zagrać akord C-dur, no to musimy wiedzieć, gdzie leży jego pryma, czyli dźwięk, od którego ten akord bierze nazwę, czyli w przypadku akordu C-dur jest to dźwięk C. No i mamy go tutaj między innymi na piątej strunie na trzecim progu. No i teraz oczywiście moglibyśmy zagrać cały akord C-dur na przykład w ten sposób, albo w ten sposób, albo jakiś inny chwyt akordu C-dur. Ale to, co możemy zagrać z wykorzystaniem właśnie tej sztuczki, polega na tym, że gramy tę prymę akordu, czyli jak wspomniałem w tym przypadku trzeci próg struny piątej i następnie gramy dźwięk trzy struny niżej, czyli idziemy raz, dwa, trzy i dwa progi wyżej, raz, dwa. I mamy coś takiego. I tym możemy zastąpić akord C-dur. Gdybyśmy chcieli zagrać akord molowy zamiast durowego, czyli C-moll, to wtedy idziemy jeden próg niżej, czyli zamiast tutaj trzy struny w dół, dwa progi wyżej, to idziemy trzy struny w dół, jeden próg wyżej, czyli mamy coś takiego. I to zastępuje nam akord C-moll, czyli C-dur i C-moll. Tak samo moglibyśmy zrobić, gdyby pryma znajdowała się na strunie czwartej, czyli na przykład mamy tutaj dźwięk F i mamy zagrać akord F-dur, nie wiemy jak to zrobić, żeby do tej piosenki ładnie pasowało, na przykład nie chcemy grać takiego chwytu z poprzeczką typowego, albo tutaj, tylko zagrać coś innego, no to możemy zagrać właśnie ten, ten dwudźwięk, czyli łapiemy prymę i następnie trzy struny niżej, dwa progi wyżej i mamy F-dur zagrany jako dwudźwięk. Albo F-moll, gdybyśmy chcieli zagrać akord F-moll, wtedy jeden próg niżej, mamy coś takiego. No i ostatnia sytuacja, kiedy pryma znajduje się na strunie szóstej, czyli najgrubszej. Wtedy zasada jest taka sama, tylko um, obniżamy wszystko o jeden próg. To znaczy, jeśli mamy akord G-dur, łapiemy tutaj dźwięk G na progu trzecim struny szóstej i teraz idziemy trzy struny niżej, raz, dwa, trzy i dla akordu durowego idziemy jeden próg wyżej, a nie dwa, czyli mamy coś takiego.
A dla akordu molowego zostajemy na tym samym progu, czyli mamy tutaj struna szósta, próg trzeci, idziemy raz, dwa, trzy struny niżej i na tym samym progu gramy. Czyli coś takiego mamy. No i od razu przełóżmy to na jakiś praktyczny przykład. Wyobraź sobie, że masz zagrać akompaniament do pro-, progresji akordów H-moll, G-dur, D-dur, A-dur. I oczywiście możesz to na różne sposoby ugryźć ten temat, ale jeśli nie wiesz, co zagrać, na przykład ktoś ci rzuca szybko te akordy, ty się zastanawiasz, co byś mógł ładnego zagrać, to zawsze możesz poratować się, tak jak ja często robię, właśnie tymi prostymi dwudźwiękami. I najlepiej zatrzymaj nagranie i spróbuj samemu je znaleźć zgodnie z tą zasadą, którą przed chwilą pokazałem, a ja teraz w wolnym tempie zagram i będziesz mógł porównać, czy właściwie zrozumiałeś. A jeśli nie, to cofnij się do tej części, gdzie wyjaśniam, jak je zagrać. Więc mamy tutaj h-moll zagrany w ten sposób. Specjalnie chowam tutaj te dwa palce, normalnie byś tak nie grał, ale chcę, żeby wyraźnie było widać, co łapię. Czyli to jest bardzo podobne do tego, co grałem na samym początku, tylko w innej tonacji. Jak słyszysz, brzmi to już ładnie. Oczywiście gdyby to, było, to była bardzo dynamiczna piosenka, to może nie do końca, ale jeśli gramy coś delikatnego, to te dwudźwięki pasują jak ulał. Chociaż wspominałem, że to raczej ładniej zabrzmi w spokojnych klimatach, to czasem nawet jak dodam trochę przesteru, również będzie to ładnie pasowało. Polecam wypróbować, można zagrać na przykład coś takiego. Niech Wam ta sztuczka dobrze służy, a jeśli chcielibyście zobaczyć, jak nagrywam i wymyślam kilka różnych partii rytmicznych do gotowej piosenki, to poniżej w opisie przygotowałem bezpłatny poradnik, w którym dokładnie pokazuję ten proces. Zachęcam, żeby zjechać niżej, kliknąć, podać swojego maila i wyślę ten poradnik bezpłatny. Ja się nazywam Szymon zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Dzięki za obejrzenie. Jeśli film się podobał, tak jak wspomniałem na początku, będę bardzo, bardzo wdzięczny, jeśli dacie kciuka w górę, napiszecie komentarz poniżej oraz subskrybujecie kanał i klikniecie dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach czy live'ach, kiedy będą się pojawiały. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć, a gdzieś tutaj na ekranie pojawi się link do tego bezpłatnego poradnika. Zachęcam, żeby kliknąć i go pobrać za darmo.